Cześć, dzień dobry, witam Państwa. Jest sobota, godzina dwunasta, także czas na Deals of the Week, czyli podsumowanie najlepszych okazji na klasyki w Stanach Zjednoczonych. Dowiesz się, ile naprawdę kosztują auta klasyczne w U S A, ale przede wszystkim dowiesz się o nich czegoś ciekawego, także zapraszam. Zanim zacznę, muszę standardowo zaznaczyć dwie kwestie. Przede wszystkim wszystkie ceny, które będę podawał, zawierają wszystkie niezbędne koszty potrzebne do zakupu, sprowadzenia i zarejestrowania auta w kraju. Jest to bezpieczny kosztorys, którego nie przekraczamy, bo zawsze jest lepiej być po prostu pozytywnie zaskoczonym. Po drugie, nie kontaktowałem się jeszcze z żadnym z właścicieli, więc nie mogę potwierdzić ani faktycznego stanu technicznego, ani oryginalności, e, samochodu. Także bazuję tylko i wyłącznie na tym, co znalazłem w ogłoszeniu, to znaczy na zdjęciach i opisie właściciela. Także jeżeli mamy to już za sobą, to zaczynajmy. I zaczynamy dzisiaj od Toronado z sześćdziesiątego siódmego roku, które przewijało się już w komentarzach kilka razy. E, I jest to naprawdę ciekawy samochód, podobnie jak Corvair, który był tydzień temu. E, jest bardzo nietypowy i bardzo unikatowy, także zaczynajmy. To, czym wyróżnia się przede wszystkim Oldsmobile na tle innych amerykańskich aut z lat sześćdziesiątych, to przedni napęd. Tak, dobrze słyszeliście. Oldsmobile Toronado był pierwszym amerykańskim autem wyprodukowanym po drugiej wojnie światowej z przednim napędem. Pod maską znajduje się Big Block o pojemności czterystu dwudziestu pięciu cali sześciennych, czyli na nasze to jakieś siedem litrów. Nazywa się Rocket V osiem i generuje moc około trzystu osiemdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Jest to naprawdę dużo, więcej od chociażby fordowskiego czterysta dwadzieścia osiem Cobra Jet czy Chryslerowego czterysta czterdzieści Magnum. Za przełożenie odpowiada mocniejsza automatyczna trzybiegowa skrzynia T H czterysta, znana z innych modeli General Motors, którą w przednionapędówkach nazwano T H M czterysta dwadzieścia pięć. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o tym modelu, polecam film na YouTube pod tytułem Najbardziej innowacyjny samochód lat sześćdziesiątych, bo to jest naprawdę ciekawe auto z futurystycznym wyglądem, które skierowane było do bardziej zamożnych klientów. Był to luksusowy wóz, więc jakość wykończenia wnętrza jest naprawdę, e, zdecydowanie wyższa w porównaniu do innych modeli. E, te wszystkie chromowane zdobienia dodają mu elegancji i bardzo ciekawa jest też ta deska rozdzielcza. I zwróćcie uwagę na ten klimatyczny prędkościomierz. I oczywiście pamiętajcie, że patrzymy na zdjęcia, e, wnętrza auta, które ma pięćdziesiąt trzy lata, więc ma już swoje ślady użytkowania. E, oczywiście można byłoby je doprowadzić do idealnego stanu, chociaż moim zdaniem ma to swój klimat. Niezły klimat musi czuć kierowca, który oprócz mocnego silnika i automatycznej skrzyni ma do dyspozycji wspomaganie kierownicy, wspomaganie tarczowych hamulców i klimatyzację.
Ten po wszystkich opłatach będzie kosztował około stu tysięcy złotych i chociaż nie śledzę jakoś bardzo, e, tych modeli, to cena wydaje mi się być jak najbardziej atrakcyjna. Ale nie zatrzymujemy się, lecimy dalej. Zostajemy przy General Motors, ale przechodzimy do Chevroleta, a dokładnie do El Camino z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, które też przewijało się w komentarzach. I od razu muszę zaznaczyć, że bardzo podoba mi się ten model. E, no i trzeba przyznać, że naprawdę mieli fantazję, tworząc Chevelle, e, pick-upa. Ten z ogłoszenia ma silnik trzysta pięćdziesiąt spięty z automatyczną skrzynią, a dodatkowo ma wspomaganie kierownicy, wspomaganie tarczowych hamulców i klimatyzację, więc jak na samochód użytkowy <laughs> jest naprawdę bardzo dobrze wyposażony. Osobiście bardzo też mi się podoba niebieski lakier połączony z jasnym winylowym dachem i jedyne zastrzeżenie mam do wnętrza. Dla mnie jest trochę za niebieskie. E, ma to swój klimat, ale akurat mnie jakoś bardzo nie kręci w tym, e, samochodzie. Po wszystkich opłatach El Camino będzie kosztowało około stu piętnastu tysięcy złotych, więc moim zdaniem jest zdecydowanie warty zainteresowania, jeżeli szukasz takiego auta. E, lecimy dalej. Kolejny Chevrolet, tym razem Chevelle z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, czyli ostatniego przed wprowadzeniem, e, norm emisji spalin i pierwszego po liftingu, w którym został zmieniony tylny zderzak, a z przodu zniknęły podwójne lampy. Nie jest to aż tak poszukiwany model jak te starsze, ale dzięki temu można go wyrwać w lepszej cenie. Ten z ogłoszenia przeszedł renowację kilkanaście lat temu i od tamtej pory był traktowany z należytym szacunkiem. Był zabierany na różnego rodzaju zloty, a na niektórych z nich nawet wygrał kilka nagród. Pod maską jest oryginalny silnik trzysta siedem cali sześciennych, spięty z automatyczną skrzynią biegów, więc to nie jest jakiś potwór mocy, raczej fajny cruiser, e, ponieważ ma wspomaganie kierownicy, wspomaganie tarczowych hamulców i nawet klimatyzację. A do tego brzmi naprawdę bardzo dobrze, zresztą posłuchajcie sami. Po wszystkich opłatach będzie kosztował około stu trzydziestu sześciu tysięcy złotych, więc to naprawdę fajna opcja dla kogoś, kto szuka fajnego cruisera. E, następny na naszej liście jest mniejszy brat Chevelle, czyli Nova z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Popatrzcie tylko na nią. Wygląda zupełnie niepozornie. Ot klasyczny samochód bez żadnych spoilerów, wlotów powietrza czy naklejek. Nawet felga jest klasyczna. Ale gdy zajrzymy pod maskę, to zobaczymy trz-, podłubaną trzysta pięćdziesiątkę. Co prawda w ogłoszeniu nie ma wypisanej listy rzeczy, które zostały zmienione względem oryginału, ale widać elektroniczny aparat zapłonowy, aluminiowy kolektor dolotowy i przede wszystkim aluminiowe głowice, które robią naprawdę ogromną różnicę.
Niewiele osób podczas remontu silnika się na nie decyduje, bo są po prostu drogie i przeważnie podczas remontu mamy inne, ważniejsze wydatki. Innym sporym wydatkiem, na który niewiele osób się decyduje, jest układ hamulcowy od Wilwooda z tarczami z przodu, który też mamy już założony w tym Chevym. Naprawdę fajny wóz, który ze świateł może zaskoczyć niejednego big blocka. Po wszystkich opłatach będzie kosztował około stu czterdziestu dwóch tysięcy złotych i moim zdaniem jest to naprawdę e, dobra cena, biorąc pod uwagę to, co mamy pod maską. Ale nie zatrzymujemy się, lecimy dalej. Czas na kolejnego reprezentanta General Motors, tym razem będzie to Pontiac Bonneville z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku w wersji kabriolet w krwistym czerwonym kolorze. Trzeba przyznać, że nikt nie przejdzie obok niego obojętnie, szczególnie że ma ten charakterystyczny, wyłopiasty przód podobny do kultowego G T O. To typowy krążownik mierzący ponad pięć metrów, więc śmiało można zabrać całą rodzinę na przejażdżkę w ładny, słoneczny dzień. Pod maską mamy Big Block trzysta osiemdziesiąt dziewięć spięty z automatyczną skrzynią biegów. Dodatkowo ma wspomaganie kierownicy, wspomaganie tarczowych hamulców oraz klimatyzację, także jest naprawdę dobrze wyposażony. Po wszystkich opłatach będzie kosztował około stu trzydziestu sześciu tysięcy złotych, także naprawdę ciekawa oferta. Ale lecimy dalej, czas na Buicka G S czterysta pięćdziesiąt pięć Stage jeden. Wyprodukowany został w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku jako mocniejsza wersja pakietu Grand Sport i od razu muszę zaznaczyć, że to auto dla kogoś, kto szuka czegoś naprawdę unikatowego i zachowanego w jak najbardziej oryginalnym stanie. Silnik cztery pięć pięć o mocy trzystu sześćdziesięciu koni mechanicznych spięty jest z mocniejszą wersją automatycznej skrzyni biegów T H czterysta. Na jednym i drugim jest wystemplowany numer V I N, a to daje sto procent gwarancji, że jest to dokładnie ten sam silnik i ta sama skrzynia, z którą ten samochód opuścił fabrykę. Według właściciela lakier ma kilka niedoskonałości, ale wynikają one po prostu z jego wieku. Sugeruje, że to może być jego pierwszy oryginalny lakier, a to zdarza się naprawdę bardzo, bardzo rzadko. Wnętrze za to jest zachowane w bardzo dobrym stanie i też wygląda na oryginalne. A z dokumentu sprzedaży dowiadujemy się, że ma wspomaganie kierownicy, wspomaganie tarczowych hamulców, klimatyzację, elektryczne szyby i uwaga, nawet elektryczne fotele z czterostopniową regulacją. Także naprawdę bardzo dobrze wyposażony samochód, fabrycznie wyposażony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. E, I interesująca jest również cena, jaką zapłacił za niego pierwszy właściciel. pięć tysięcy dolarów to jest tyle samo, ile kosztował w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku na przykład Shelby G T pięćset. Naprawdę ciekawe auto. I zbierając to wszystko w jedno miejsce, mamy pełny obraz tego Buicka. Jest to najmocniejsza wersja Grand Sporta z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, który ma dodatkowo bardzo bogate fabryczne wyposażenie i jest zachowany w oryginalnym stanie.
A patrząc na zdjęcia podwozia, przez całe życie był traktowany z szacunkiem i przechowywany w dobrych warunkach. Ogłoszenie jest z okolic San Francisco, gdzie klimat też sprzyja utrzymaniu klasyka w dobrej kondycji. Ten po wszystkich opłatach będzie kosztował około stu sześćdziesięciu czterech tysięcy złotych i moim zdaniem jest to naprawdę bardzo dobra cena, ponieważ Hagerty ten model, e, wycenia na ponad czterysta czterdzieści pięć tysięcy złotych po wszystkich opłatach. Także różnica jest naprawdę duża i wygląda na naprawdę bardzo dobrą okazję. Lecimy dalej, czas na Roadrunnera. Już Wam kiedyś wspominałem, że bardzo lubię ten wóz, a lubię ten wóz, ponieważ powstał tylko i wyłącznie dla osiągów. Jest zupełnym przeciwieństwem bogato wyposażonego Buicka, którego przed chwilą mieliście okazję oglądać. Zacznijmy od wnętrza. Na próżno tu szukać elektrycznych foteli czy elektrycznych szyb. Popatrzcie tylko na kanapę, która jest mega klimatyczna, ale ma niewiele wspólnego z luksusowym wnętrzem. Deska rozdzielcza nie ma żadnych zdobień i znajdziemy na niej tylko to, co konieczne. Jeśli chodzi o dodatkowe wyposażenie, to ma tylko wspomaganie kierownicy, a hamulce są bębnowe i nie mają serwa, więc trzeba naprawdę uważać. Szczególnie, że pod maską jest Big Block trzysta osiemdziesiąt trzy o mocy trzystu trzydziestu pięciu koni mechanicznych, spięty z automatyczną skrzynią biegów. Naprawdę kozacki wóz, który idealnie obrazuje amerykańską motoryzację lat sześćdziesiątych. Po wszystkich opłatach będzie kosztował około stu siedemdziesięciu tysięcy złotych, więc moim zdaniem jest to naprawdę dobra oferta jak za tak fajne auto. E, zbliżamy się powoli do końca. Czas na przedostatnie auto w zestawieniu. Będzie nim Mustang w bardzo ciekawej wersji. Jest to California Special z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku i moim zdaniem jest to idealny kompromis dla kogoś, kto zawsze marzył o Mustangu, ale nie może sobie pozwolić na fastbacka, a chciałby mieć coś bardziej unikatowego niż standardowe coupé. Czym jest ta wersja Mustanga? Kalifornia była największym rynkiem dla Mustanga i odpowiadała aż za dwadzieścia procent całej sprzedaży. Postanowiono więc uhonorować ten stan specjalną wersją California Special. W zasadzie był to standardowy Mustang Coupe z kilkoma dodatkowymi estetycznymi elementami, takimi jak tylne światła zaczerpnięte z Shelby'ego, wlotami powietrza na tylnych błotnikach również zaczerpniętych z Shelby'ego, e, maską z zapinkami i dodatkowymi reflektorami na przednim grillu oraz specjalnymi naklejkami podkreślającymi wersję California Special. Zdecydowana większość z nich była również dobrze wyposażona, tak jak ten z ogłoszenia, który ma automatyczną skrzynię biegów, wspomaganie kierownicy, wspomaganie tarczowych hamulców i klimatyzację. A pod maską znajduje się podstawowy silnik V osiem, czyli dwieście osiemdziesiąt dziewięć cali sześciennych. Produkcję planowano na pięć tysięcy sztuk, ale projekt nie przyjął się zbyt dobrze i chociaż miał trafić tylko do Kalifornii, to zaczęto je sprzedawać również w innych stanach, a nawet w Kanadzie. Finalnie produkcja zatrzymała się na około czterech tysiącach sztuk.
E, Jest to rzadko spotykany Mustang z ciekawą historią w dobrej cenie. Po wszystkich opłatach będzie kosztował około stu trzydziestu tysięcy złotych, więc jest to cena ładnej kupety, ale mimo wszystko jest to bardziej unikatowy Mustang. E, także naprawdę ciekawa opcja. E, tymczasem ostatnie auto i zakończymy standardowo czymś naprawdę bardzo drogim. Tym razem wybrałem dla Was Camaro Yenko z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Każdy zna sylwetkę Karola Shelby'ego, który współpracował z Fordem, ale czy słyszeliście o Donie Yenko z Pensylwanii? Był to syn dealera Chevroleta, a jego pasją były wyścigi i podkręcanie seryjnych samochodów. Zaczął od otwarcia warsztatu przy dealerstwie ojca, w którym klienci mogli, e, zamówić na przykład tuningowe części lub po prostu zostawić samochód do wzmocnienia. Jego pierwszym flagowym modelem był Corvair, o którym mogliście posłuchać już w poprzednim odcinku. Jednak gdy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku do sprzedaży trafił, e, Camaro, od razu wziął go sobie na celownik. Zamawiał Camaro z największym dostępnym silnikiem trzy dziewięć sześć, a następnie za-, zastępował go jeszcze większym siedmiolitrowym silnikiem z Corvette o mocy czterystu dwudziestu pięciu koni mechanicznych. W tamtym czasie polityka Chevroleta była taka, że flagowym sportowym autem jest Corvette i do mniejszych aut, takich jak na przykład Camaro czy Nova, nie montujemy silników większych niż czterysta cali sześciennych. Dlatego Yenko musiał silniki zmieniać we własnym zakresie. Ale wszystko zmieniło się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Wtedy Don Yenko miał już tyle zamówień na Camaro z siedmiolitrowym silnikiem, że nie dałby rady tego ogarnąć. Postanowił więc wykorzystać centralny system zamówień dla dealerów Chevroleta, który w skrócie nazywa się COPO. Był to system przeznaczony do dużych zamówień flotowych, na przykład dla policji, w którym dealer mógł dostosować samochód do potrzeb klienta. Tym sposobem udało zamówić się dwieście sztuk Camaro z silnikiem cztery dwa siedem i to nie był jedyny dealer, który korzystał z COPO w tym celu, e, natomiast był największy, złożył największą ilość zamówień. Pozostali łącznie, wszyscy pozostali dealerzy Chevroleta łącznie zamówili tysiąc sztuk Camaro z tym silnikiem, które teraz nazywa się Camaro COPO. Ten, na którego patrzycie w tym momencie, jest jednym z dwustu Camaro Yenko. Warte podkreślenia jest to, że takie Camaro można było kupić w wyłącznie sześciu kolorach. Jednym z nich jest Daytona Yellow, taki jak ten na tym Camaro. To, co wyróżnia Yenko od pozostałych Camaro, to brak emblematów na grillu i dodatkowe naklejki idące wzdłuż samochodu. Na masce mamy też tak zwany diament Yenko, który w skrócie oznacza Yenko Sports Cars. Pod maską mamy oczywiście silnik cztery dwa siedem spięty z manualną czterobiegową skrzynią, a komfort jazdy poprawia wspomaganie kierownicy i wspomaganie tarczowych hamulców.
Wnętrze mamy bardzo podobne do tego standardowego w Camaro, ale na zakłówkach mamy podkreślenie tego, z czym mamy do czynienia. Ten po wszystkich opłatach będzie kosztował około miliona stu czterdziestu tysięcy złotych, także naprawdę bardzo dużo, ale jak widzicie, unikatowe cechy, mała liczba wyprodukowanych egzemplarzy i fajna historia robią swoje, mają ogromny wpływ na to, ile płaci się teraz za klasyki i to jest naprawdę ciekawe, bo gdybyśmy postawili obok siebie e, zwykłe, no zwykłe Camaro S S powiedzmy z Big Blockiem trzysta dziewięćdziesiąt sześć i obok Camaro Yenko, to na pierwszy rzut oka dla laika nie byłoby jakichś dużych różnic, natomiast no, okazałoby się, że Yenko jest pięć razy droższe od takiego zwykłego <laughs> Camaro S S z Big Blockiem. W każdym razie o tym, jak unikatowe cechy i mała liczba wyprodukowanych egzemplarzy wpływają na cenę, będziecie mieli też okazję przekonać się za tydzień, ponieważ za tydzień nie będzie standardowego Deals of the Week. Przygotowałem dla Was podsumowanie najdrożej sprzedanych Mustangów w dwa tysiące dwudziestym roku. Nie bez powodu Mustangów, bo Mustangi zdominowały ten rok, jeżeli chodzi o wysokie ceny, za jakie, e, były sprzedawane na aukcji Mecum. Także na dzisiaj kończymy. E, życzę Wam zdrowych i wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Chociaż jeszcze raz Wam pożyczę szczęśliwego nowego roku przy okazji, e, podsumowania najdroższych Mustangów. Także na dzisiaj to było tyle. Dzięki. Jeżeli Ci się podobało, to proszę zostaw łapkę w górę. Koniecznie napisz komentarz, który samochód najbardziej Ci się podobał i jakie auta chciałbyś widzieć w kolejnych Deals of the Week. Dzięki, na razie, cześć.